Hej kochani, witam się z wami bardzo serdecznie z Gran Canaria.
Hola todo.
Hola todos! Pokój jest super, potem wam zrobię room tour, bo to najmniej ważne. Myśmy właśnie rzucili dosłownie torby, więc jak się tu trochę ogarniemy, to, bo ja będę sprzątać, w domu sprzątam tu też, to wam pokażemy, a teraz idziemy. Mamy lekki widok na morze, ale trafił nam się pokój z cyklu w komentarzach z widokiem na rury, ale może widać, zresztą my nie mamy zamiaru tu siedzieć, nie? Tylko spać. Może. Dobra, idziemy na miasto. <laughs> O Jezus, z kim ja tu przyjechałam. No widzisz, jaki tu jest widok. Zobaczcie, zaraz obok pokój, jaki ma widok.
No, z widokiem na śmietnik też był opcja.
No i z widokiem na śmietnik, no.
To wyobraź sobie, że tu masz.
Ale my tu nie będziemy siedzieć, my będziemy siedzieć tam na wybrzeżu. Hotel tutaj już widać ma swoje lata, ale pokoje są wszystkie odnowione. Hotel nazywa się Abora Interclub. Jak? Jak?
Atlantico.
Nie, Abora Interclub Atlantic, tak. Idziemy.
Chodzisz z piętami, czy jak?
Spięty idę.
W sercu moim. Wziąć, tak zoomować, gdzie my jesteśmy.
Chodź, zobaczymy. Musimy się zapoznać z otoczeniem.
O, ale
Chcesz zjeść swojego brata kuraka? Czaił się na nuggets. Super hotel.
Te desvestiste, lo hicimos en la habitación, qué rico mami. Pero en cosas del amor mucho fallabas. No había nada, mi amor, algo esperaba de tu mirada.
Jest to twoje miejsce na ziemi?
Sé lo que siento, pero tú no. Nos entendemos haciendo el amor. No hay nada más que eso, estamos perdidos, perdidos. Yo no sé, ya, si fue algo más que el placer, si me amaste alguna vez, ya, o si fuiste mi mujer. Por lo que yo he visto y lo que te gusta, amor de tu vida yo no voy a ser. Dame una noche, te voy a demostrar que soy el pecado que amas cometer. Chica, y si tú quisieras una sola vez conmigo hay que ser claro lo que quieres, bebé. Ya pasó tu primavera y el amor que se fue, pero las ganas de darle Aumentan cada vez.
Ja w pewnym wcieleniu byłam córką Zeusa albo jakiegoś Hiszpana bogatego, ja wam to mówię. Dzisiaj dojdziemy do tego Maspalomas, zwiedzimy wszystko i będziemy leżeć na polu, pieprzać te burgery. A ja na siłkę. Siłkę. Tak tego nie będzie słychać na vlogu.
Masz. Ola, to ten. Taki fajny widok. Pomalowany, widzisz?
No.
Nie tu, tam w lewo bardziej.
No widzę to i tam.
Tam w lewo. Fajnie, co?
No.
No to po robocie.
Sé lo que siento, pero tú no se entiende.
A jak ja chcę jechać na wycieczkę fakultatywną? Jak chcę pojechać na wycieczkę fakultatywną, to z czego ja zapłacę?
Pojedziesz na fakultatyw.
O, tu jest Pasiek. Kręć tu kanarki, a nie mord.
Ornitolodzy na Kanarach szukają. Są tu kanarki, ale nie widać ich w tych liściach. Ale to nie takie żółte jak u nas. Nasze są ładniejsze polskie kanarki. Czemu tam pisze Italian? To jest przecież ogranie.
Bo to jest jedzenie.
No Italian, to powinno pisać.
O, Basiek, kręć tam.
Spanish. Nie widać ich. <laughs> Mam drzewa kręcić, żebyście kanarki zobaczyli. Jak będzie ich...
Ty kręcisz to? Weź to wyłącz, kur.
Tak. Ja wypiłam niecałego drinka.
I co? I bomba?
Nie
O, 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 o.
mam, ale śmiać mi się chce, bo jestem szczęśliwa.
O, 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 o. A ciekawe, czy tu mają te gibony.
Nie.
A o co ci chodziło?
Tak jak w tym mają te łosie.
Ej, a o co ci chodziło?
Łosie. A to jelenia. Co?
Gibony. Patrz, papuga. Ej, gibony. A dobra, bo tu nie mogę się tak wypowiadać.
Jest pięknie, powiem wam, kochani. Jest pięknie. Dzień pierwszy i jutro dogramy vloga.
To jest to.
Barbara have a problem.
Barbara problemu.
We can open the door.
Barbara problema.
Patrz, normalnie, ty.
Nie mogliśmy otworzyć pokoju i myśleliśmy,
Pasieka, 12. Lesio. Ty.
weźże przez. On pił zerówki. I byliśmy pod pokojem, nie mogliśmy otworzyć pokoju.
A co w tym śmiesznego?
No.
Barbara problemu. Gościu wiedział od razu.
Barbara problemu, we think so.
Gościu od razu wiedział.
Że Barbara to problemy.
Barbara problemu.
Jezu, nie mogę.
Ja mówię, plecak mam to, kurwa. On mówi... Patrz, patrz, patrz. Też mam problem.
Jak to nie zadziała, to idziesz sam.
Problemo? Problem? No.
Mateusz. On chodzi po ludziach i się pyta, czy mają problem z kartą. Oświeć tu światło.
Nie ma, bo kartę musisz włożyć.
No to wsadź. Po to tu przyjechałeś.
Nie muszę jeździć, kurde, po tym, żeby wsadzać.
Patrzcie, jaki piękny pokój, ale jutro...
Nie, dopiero będzie ten.
No będzie house tour.
Home tour.
Dobra, ubieraj się w bluzę, nagram to.
Home tour. Bluzę.
A czemu się ten telewizor włącza? To jest nieekonomiczne.
JVC.
Dobra, bo ja się prawie posikałam ze śmiechu. We have a problem.
Problem? A ona zesrana. Ona się zesrała. Ze strachu.
Ale patrzcie, jakie piękne torebki. Piękne. Piękne torebki. Mogę wam taką uczynić. Ale hotel jest super, nie? Dostosowany
Pod młodego wąsa.
pod niepełnosprawnych, pod wszystko. Są podjazdy, jest wszystko. A jedzenie jest jakąś petardą. W porównaniu do tego, w których hotelach byliśmy, to to jest najlepsze na razie, nie? Chociaż byliśmy tak głodni, że...
No, to na razie głód przemawia.
No, na razie głód też mówi dużo. Czaska.
No hay nada más que eso, estamos perdidos, perdidos. Y yo te resumo en el desayuno. Éramos pares, no éramos uno, ni un te amo. Solo había sexo, nada cariño, solo pretextos. Estaría fine si lo shorty no llena.
Dwa dziady. Hej, kochani. Poszliśmy na wschód słońca.
Ola Tede.
Todos.
Jak?
Todos. A nie Tedes. I poszliśmy na plażę i nie widzieliśmy wschodu słońca, bo trzeba iść tam z boku.
Ja jestem kurwa Tede. Nie no, widzieliśmy już jasno.
No ale nie widzieliśmy. No jest jasność, a ja nie śpię od 5:30, więc jutro też idziemy.
Jasno. No. Tak.
Ja wyglądam, jakbym obcięła się na grzywka i wracała z nocki. A ty z imprezy.
Co?
A ty jak z imprezy.
Masakra. Tyle wam to.
I jeszcze mówię wczoraj na plaży, co ta kamera tak rozjaśnia, a ja jestem po prostu taka blada. Tam będzie widać ten słon.
O, schody.
I
Jak wam powiedzą, że do plaży 500 metrów, to zapytajcie się, czy po schodach.
to schodami. Zrobię wam ten room tour potem, ale może przyjdą pani i to trochę ogarną. Nie, Mati? Łóżko trzeba ogarnąć i wtedy wam
Nie ogarnął.
idziemy na śniadanie.
Jest ciężko.
On się zachowuje, jakby miał kaca. A ja fresh. Bo jestem na wakacjonach i blade nogi. Suche. Muszę je posmarować naszym balsamem, który dostaniecie na www.naturalcrew.pl. Ale powiem wam, że jest tak fajnie, bo nie ma takich tłumów.
No te kraby. Ale już wody więcej niż było.
Ale wieczorem jest dużo spokojniejsze morze, no nie?
Ale jest ten, popatrz ile wody jest. To pawilon, nie?
No, tak. No, jak w ogóle przypływ jaki jest, nie?
No ale kurwa się
Ile plaży zabrało.
kobieta
Tam jest skocznia. Nie wiem, czy widzicie. A tam daleko, nie wiem, czy to tak widać na aparacie, tam na samym końcu są wydmy Maspalomas. Pojedziemy tam, wynajmiemy auto i pojedziemy. A o hotelu wam też trochę powiem. Jak mi przejdzie złość na zawiniony ręcznik do głowy. Bo ja mam ogólnie awersję do ręczników hotelowych. Nie wiem, jakoś tak sobie myślę, że wiecie, ktoś sobie tym dupę wycierał, <laughs> a ja mam to na głowę. Wiem, że to jest prane, ale mam takie jakieś swoje. Jak tam mięsny jesz? No to nie na tej plaży, nie? To tam dalej.
No i tak stało się, siedzę przy komputerze. Będę dla Was teraz składać tego vloga. Pokażę Wam jeszcze ten, albo wiecie co? Ja po prostu zakończę tego vloga już. Tak będzie. Zakończę tego vloga i jutro nagram Wam room tour hotelu. Pokażę Wam więcej, powiem Wam coś o hotelu i pokażę Wam wszystko, bo jutro jeszcze odpoczywamy tu, a w poniedziałek chyba pojedziemy już na wycieczkę. Także siedzę. Tam mam morze gdzieś. Tam jest morze. I jesteśmy po kolacji, więc mąż mój teraz właśnie odpoczywa, więc myślę, że jutro jak będzie, wiecie, dzień, jasno, podsłaniamy zasłony, dalej jest jasno, ale już wieczór, więc jutro Wam pokażę room tour całego pokoju. Obiecuję. W jutrzejszym vlogu będzie. A dzisiaj już kończymy. Pójdziemy jeszcze coś poimprezować, także obserwujcie nas na Instagramie i czy tam gdzieś w social mediach, na Instagramie, na Facebooku. Linki macie w opisie i zresztą nazwa taka jak kanału, więc szybko nas znajdziecie. Więc lećcie szybko nas zaobserwować i tam jest też sporo relacji z naszego pobytu w Hiszpanii na Gran Canaria. Także składam to i nie żegnam się z Wami, tylko do usłyszenia już w następnym vlogu. Przez ten cały wyjazd właśnie i przez to wszystko, co się działo, nie mogłam jakoś wejść z powrotem w to nagrywanie, bo tu Antek był chory, tu, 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 tamto. No i jakoś to po prostu tak się pogmatwało, ale już jesteśmy, odpoczywamy i wracamy. Także do usłyszenia jutro.